Dziś otwieranie paczuszki, siemanko, ale zanim ją odpakuję, pokażę wam, kto jest nadawcą. Żeby nie było widać i żeby macie potwierdzenie, że jakby X D, biorę sobie od niego, regularnie sobie gdzieś tam biorę samczyki i nie mam problemu. Zobaczymy, czy tym razem też nie będzie problemu. Dobrze, więc tego, że tak powiem, nie ma już, także możemy sobie to otworzyć, tylko gdzie się to rozpakowuje? Tutaj chyba. Powiem tak, dawno nie otwierałem żadnej paczki, być może wyszedłem z wprawy. No na pewno wyszedłem. Dobra, mamy coś takiego. Wyciągamy, fajnie wszystko spakowane. Samiec, który tutaj jest, to jest Pamphobeteus playtomma. Normalnie tu se rozetnę to. Moja lampa była ładowana chwilę temu i moja lampa pada. Nie wiem, czy to widać, ale ona wręcz gaśnie, nie? Także będziemy musieli obejść się bez tej lampy zwykłym światłem z telefonu, bo to jest kwestia dosłownie chwili, zanim ona całkowicie zgaśnie. Nie mam pojęcia, jak to się stało. Mam wrażenie, że bateria tutaj już nie trzyma tak jak kiedyś. No a powiem, że bardzo fajna lampa. Być może trzeba byłoby ogarnąć coś nowego, natomiast y, mam trochę jakby inne, ważniejsze wydatki, ale nie ukrywam, że w przyszłości byłoby miło dostać jakąś taką, znaczy kurde dostać, no pogrzało mnie, no chyba nikt z was nie jest w stanie mi sprezentować żadnej lampki, no przynajmniej ja nie wierzę w swoje szczęście. Ogólnie chodzi o to, że jak będę miał hajs, może kupię, choć mam jeszcze jakieś tam wydatki, a myślę, że takie jakieś, nie wiem, dwieście złotych za lampkę to nie byłoby dużo. Powiem tak, no na pewno wyszedłem z wprawy, jeśli chodzi o rozpakowywanie paczek, bo no czuję się <laughs> jakbym nie wiedział, co robię powoli. Okej. To jest paczka w lato, podobno było trzydzieści stopni, sporo papieru i pamiętajcie, nie polecam papieru po pakowaniu pająków do dupy, ponieważ może tak naprawdę zapiec was odbyt bardziej niż po najbardziej ostrym kepsie. Okej, cyk, cyk. Powiem tak, te samce ogólnie tych, tego gatunku są śliczne, naprawdę są fajne, takie kolorowe, różowe. Zobaczymy, jak ten będzie wybarwiony.
I napiszcie mi w komentarzu, czy może kogoś interesuje film z dopuszczenia tych pająków, ponieważ nie ukrywam, że jest taka możliwość. Teraz mam dwa telefony, więc łatwo mogę na jednym... O kurde, on mi wychodzi. Dobra, yy, widzicie łapka tutaj. Jakby coś to delikatnie trzymam. Okej, mordo. Dobra, mamy cię tutaj. On, on mi wychodzi, nie? Cyk. Zobaczmy tutaj, jak się on prezentuje. Wow, wow, ale piękny. Dobra, dajmy od razu mu, żeby mi nie pitnął, bo one lubią potem się odpalać, te pająki. A powiem tak, no po pierwsze, nie wyglądasz, mordo, jakbyś miał hmm, niecały miesiąc. Ogólnie on pije chyba. Nie wiem, jest w takiej pozycji yy, na pieska. I powiem tak, jest piękny ten pająk. Ale nie idź, bo nie życzę sobie tego. Bo bardzo chcę, tylko ja nie chcę, żeby on mi uciekł. Nie mam tu warunków, żeby go gonić. Dobra, puszczam latarę. O tak. W sumie chyba włoskami mnie poraził, bo czuję w gardle, jak staje mi coś tam. <laughs> I to nie to, o czym myślicie. Po prostu czuję, jakbym gulę w gardle miał. Powiem tak, jest piękny, ale na pewno nie wygląda mi przez ten odłog na samca, który ma niecały miesiąc. Nie wiem, to moja opinia. Możecie mi napisać w komentarzu, czy zgadzacie się ze mną. Ogólnie samiczkę mam gdzieś tutaj. Także myślę, że dopuszczanko jak najbardziej jest tutaj możliwe. Nawet w sumie jest jutro czwartek, czyli jakieś wolne święto, więc można byłoby pokombinować.
Żeby film ładnie dobić do dziesięciu minut, piętnastu, pokażę Wam tutaj moje konto w LoLu, nad czym ostatnio pracowałem, ostatnie tygodnie, wbity diament cztery na E U W, takim bardziej zaawansowanym serwerze do profesjonalistów. No i kiedyś, powiem tak, zajęło mi kiedyś dziesięć dziewięć lat, żeby diamenta wbić. Teraz byłem w stanie zrobić to w trzy dwa tygodnie. Jest progres, natomiast nie chciałbym, żeby to była moja ostatnia rzecz, ranga, do której jestem w stanie dobić. Ja chcę więcej. Mam własnego trenera, <laughs> tak, płatnego oczywiście. I ja nie spocznę na tym. Chcę więcej. Natomiast To, że ja tak robię, to jest, no powiem szczerze, dużo wyrzeczeń. Bo ostatnie trzy dwa tygodnie spędziłem całkowicie na komputerze, nie wychodząc z domu prócz pracy czy jakichś podstawowych rzeczy typu yy, msza, czy coś tego właśnie takiego, czy jakiś tam drobny wyjazd na ryby. No i to w sumie tyle, co chciałem powiedzieć, a teraz pora na karmionko.
Tutaj mamy oczywiście co? Oczywiście, że hamori. Dobra, i bierzemy i rzucamy, bo widzę, że też cienki jest ten pająk. I jeszcze jednego. Pięknie. I pięknie też wygląda. Co jest? Ucieka ci mordo? Ej. Ej. To tak nie może być. Tutaj mi zawisł sobie fajny pająk. Możecie zgadnąć sobie, co to jest. Jak nie, to już wam podaję. Brachypelma, a jaka? No oczywiście, że Emilia. Trzymaj, nie chcesz. To źle, bo pensety mi się skończyły. Dokładnie pensety, której używałem, żeby linkę wyciągnąć, tutaj jest i się okazało, że kosz jest brzydki. To była ta, więc daję ci z powrotem. Masz. Sorry. Sorry, bro. No. Reakcja. Pająk. No ale reaguj normalnie, nie?
Ja nie lubię szybko, ja lubię wolno, a ja lubię szybko, a ja lubię wolno.
Co jest z tobą nie tak? Nie wiem, czy on to złapał, czy to uciekło, nie? No teraz dopiero. Ja pierdzielę, on się minął, nie? On złapał włókno kokosowe. Co za... No, pięknie. Elegancko, fajnie, fajnie. Tu jest ten dorosły samiec Nando Colora Villosus, o którym wam mówiłem. On był zawsze żarłokiem. Widać, że to samiec. Patrzcie, jakie cienkie ma nogi. Zobaczcie, X D. Zobaczcie, że bulbusy tu mu widać. Postawa, no, ma faktycznie jak samiec. To widać, długie kurde nogi. Nie jest jakiś taki masywny czy coś.
W sumie nie, bo to jest jego jakby pierwszy posiłek po wylince. Żeby nie było, ja wezmę, bo i tak go to nie zje, bo to jest jego ostatnia wylinka i ostatni raz w tym pojemniku jest. Dorzucam mu trzy takie, on sobie albo złapie, albo coś tam, nie? Tak, tak to widzę, nie? Fajne kolory ma zarąbiste. Przybliżmy go tak, jak fajnie się da. Wow. Fajny, mi się podoba. Kolorki ma takie, no może nie aż takie żywe, ale fajne. Tutaj jest dorosły samiec albicepsa. Trzymaj twój pierwszy posiłek po wylince i masz od razu drugiego. No co jest z tobą? No, gryź. Widzimy tutaj pięknie te bulbusy. To widać, nie? No i tak by się to kończyło, no. Szkoda cię, fajny byłeś. W ogóle on jest ogromny, ja byłem pewny, że powoli samica to jeszcze jedna wylinka i to niemożliwe, żeby to samiec był, nie? To taki jest wielki. Pokażę wam pająka, co nie mogę uwierzyć, że to jest samiec, nie? I będę sprawdzał temu powiedzieć, na razie nie martwię się tym, czekam, ale wam to pokażę, nie?
Ale na dzisiaj w tym materiale to tyle. Także dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam na następny. Na razie, miłego dnia.